Podmiot ekonomii społecznej. Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna Arte, Bielawa. Powstała w 2012 roku i dała możliwość legalnego zatrudnienia osobom przystępującym do niej, stanowiącym obecnie grupę jej liderów. To przedsiębiorstwo oparte jest na pracy członków i wykorzystuje ich potencjał. Za cel nadrzędny stawia sobie reintegrację społeczno-zawodową osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Realizuje go przez budowę kompetencji społecznych osób, które wspiera. Działa głównie wśród osób bezrobotnych, niepełnosprawnych, bezdomnych, uzależnionych, chorych psychicznie, zwalnianych z zakładów karnych czy uchodźców. Działalność gospodarcza spółdzielni jest ściśle związana z umiejętnościami oraz doświadczeniem zawodowym zespołu. To głównie roboty budowlane, wykonywanie instalacji, kompleksowe wykańczanie wnętrz, remonty mieszkań i klatek. Arte zajmuje się także montażem i demontażem rusztowań, świadczy też usługi z zakresu prac porządkowych i zagospodarowania terenów zieleni. Polityka spółdzielni oparta jest na fundamencie innowacyjności odpowiadającej na potrzeby społeczne i identyfikowaniu aktualnych problemów ludzi. Arte od lat znajduje się w czołówce najlepszych w Polsce przedsiębiorstw społecznych.